Nie jest to łatwe. Jest to dla mnie taka, taka zbitka słowna słów, które w zasadzie się wzajemnie wykluczają, bo jak krzyk, to emocje, to jakiś strach, to, jak, to jakiś gniew, co dla odmiany się wyklucza ze spokojem, bo spokój się, się kojarzy z tym, że, że tych emocji właśnie nie ma, tak? Że, że jest jakiś wypoczynek. Natomiast jest to coś, co e, zastanawia, co coś pobudza do myślenia, e, ale ja wiem, w którym momencie ten, ten tytuł powstał. Wróci, tak wracam tutaj do kowida i rzeczywiście jest tak, że szczególnie w marcu, kwietniu większość osób była, była pozamykanych, pozamykanych w domu, bo tam te, te wyjścia były ograniczone do minimum, spotkania zupełnie do zera, czyli raczej spokój. Natomiast z drugiej, z drugiej strony z każdym dniem ta potrzeba tych kontaktów była coraz większa i to oczekiwanie było coraz większe i w związku z, w związku z tym ten, ten krzyk takiego, takiego braku tych kontaktów, bo wiemy, że człowiek kontaktu z ludźmi potrzebuje, tak? Wszyscy, wszyscy o tym wiemy. I dlatego też, dlatego też bym to może określił jaki, jakiś taki, jakiś taki protest oczekiwania, żeby to się jak najszybciej zakończyło i żebyśmy mogli wrócić do normalnych warunków życia. Tak zupełnie na szybko mogę to określić.